5 ukrytych przyczyn endometriozy, czyli nietypowe przyczyny, które mogą zwiększać ryzyko pojawienia się endometriozy i które po zaadresowaniu może okazać się, że dadzą Ci fenomenalne efekty. Cześć! Jeśli się nie znamy, ja mam na imię Kasia i jestem z wykształcenia dietetyczką kliniczną, magister farmacji, holistic coach i wiele, wiele więcej. I pomagam kobietom ogarnąć hormony, czuć się dobrze w swoim ciele na tyle, na ile się da w naturalny sposób, poprzez odżywianie, śledzenie swojego cyklu miesiączkowego, czy też różne techniki pracy z emocjami. I w tym filmiku chciałabym opowiedzieć Ci o endometriozie, czyli problemie, który dotyka wiele kobiet, a który nie do końca rezonuje ze mną to, jak on jest w przestrzeni online'owej opisywany jako wyrok i jako coś, z czym nic się nie da zrobić, jako coś, gdzie trzeba być na lekach hormonalnych do końca życia i jako coś, co generalnie wiąże nam ręce i klamka zapadła. Plus oczywiście jako coś, co jest 100% uwarunkowane genetycznie i jeśli to masz, to już po prostu masz. Ja sama jestem osobą, która dostała kiedyś diagnozę endometriozy, ale nie utożsamiam się z nią i jakby zupełnie nie widzę siebie jako osoby z endometriozą, mimo że faktycznie miałam objawy bardzo momentami skrajne. Na przykład mdlałam z bólu podczas miesiączek i było to miesiąc w miesiąc. Wymiotowałam z bólu podczas miesiączek. Zdarzało się oczywiście dużo innych objawów jednocześnie, natomiast <laughs> teraz moje miesiączki są naprawdę w porządku, są ok, są, powiedziałabym, w skali bólu lekkie, czasami 2-3 na 10, natomiast wtedy to było 15 na 10. Jeśli oglądasz ten filmik, to bardzo możliwe, że też przez coś podobnego przechodzisz. I chciałabym Ci dać znak też, że endometrioza, czy każdy inny problem, czy to problem hormonalny, czy problem po prostu zdrowotny, właśnie jak endometrioza, nie jest to nigdy 100% uwarunkowanie genetyczne. 99% chorób ma jakiś komponent genetyczny, natomiast nie jest to żaden wyrok, bo jest coś takiego jak ekspresja genów, jak epigenetyka, czyli wpływ czynników środowiskowych, czyli tego, co jesz, tego, jaki prowadzisz styl życia, tego, na jakim poziomie jesteś wysycona witaminami, minerałami i tak dalej, jak środowisko wpływa na to, jak Twoje geny się zachowują, czyli czy pojawi się dana jednostka chorobowa, czy nie. I masz naprawdę duży wpływ na to, co robisz i też nie chcę oczywiście tego spłycać do o, wystarczy zdrowo jeść, no bo Często nie. Często trzeba kompleksowego podejścia i też odkrycia właśnie Twojej indywidualnej przyczyny, dlaczego akurat u Ciebie pojawiły się te zmiany endometrialne. I opowiem Ci właśnie o 5 rzeczach, 5 czynnikach, które ja obserwuję jako częste przyczyny, triggery do pojawiania się zmian endometrialnych i które często zaadresowanie ich daje naprawdę fenomenalne efekty w samopoczuciu wielu kobiet. Numer 1. Zaburzenia mikrobiomu jelitowego. Daj znać w komentarzu, czy na przykład u Ciebie też był taki problem. Wiele kobiet, które mają endometriozę, znów to są moje doświadczenia, moje obserwacje w pracy z kobietami, na przykład doświadczyły stanu zapalnego wyrostka w dzieciństwie i wycięcia tego wyrostka. Czy też wiele kobiet miało częste antybiotykoterapię w dzieciństwie, albo mają obecnie jakieś bardzo silne problemy jelitowe. Więc każde zaburzenie mikrobiomu jelitowego wpływa oczywiście na cały metabolizm estrogenów, a estrogeny odgrywają kluczową rolę w pojawianiu się zmian endometrialnych. Estrogeny różnego rodzaju są to hormony proproliferacyjne, czyli powodują namnażanie się komórek różnego rodzaju, w tym mogą właśnie powodować namnażanie się komórek endometrium, plus estrogeny same w sobie i jeśli jest ich nadmiar, jeśli jesteśmy nadwrażliwe na nie, no to wtedy mogą dokładać oliwę do ognia, czyli powodować stany zapalne. Więc jeśli masz endometriozę, to zastanów się, czy być może nie zaczęło się u Ciebie od tego, od jakichś właśnie problemów jelitowych, czy też u Ciebie w tym momencie nie występują objawy typu wzdęcia, gazy, zaparcia, problemy z wypróżnianiem, odbijanie się, zgaga i tak dalej, bo to wszystko warto zaadresować, żeby zmniejszyć Twoje objawy. Numer 2, czyli ksenoestrogeny, czyli substancje spoza Twojego organizmu, które ciało odczytuje po części jako estrogeny, które mogą naśladować działanie estrogenów, pobudzając receptory estrogenowe albo je blokując. I powiem Ci szczerze, że ja jestem czasem, tylko troszkę, <laughs> momentami przerażona. Raczej jestem spokojną osobą, ale czasem jak myślę sobie o tym, ile my jako kobiety mamy środowiskowych czynników, które mogą ingerować w nasz układ hormonalny, no to nie jest to za ciekawie. I znów te substancje, właśnie ksenoestrogeny, które będą na nas negatywnie wpływać, one znajdują się wszędzie. One mogą być w Twoich kosmetykach, one mogą być w Twojej pielęgnacji twarzy, one mogą być w tym, czym się nacierasz całe ciało, czy to jakieś masło, czy na przykład balsam do ciała, czy jakieś inne odżywki do włosów, coś, co na przykład wcierasz w skórę głowy. Oczywiście są w plastiku, są w pastach do zębów czasem, są w chemii domowej, gospodarczej, ba, są nawet w patelniach czy garnkach niektórych. Także zachęcam Cię do poeksplorowania sobie tego tematu i do rozważenia zamiany najprostszych rzeczy, jak na przykład plastikowe pojemniki na szklane pojemniki, plastikowa butelka na wodę na szklaną butelkę na wodę. Też do tego, że im prostsze są składy danych produktów, tym prawdopodobnie lepsze, ale oczywiście nie zawsze. I też przede wszystkim do eksploracji internetów i <laughs> eksploracji książek, W poszukiwaniu bezpiecznych rozwiązań dla Ciebie. Numer 3 to nadmiar żelaza. I teraz możesz powiedzieć, że okej, ale ja mam chyba niedobór żelaza, no bo przecież mam obfite miesiączki, bo to jest częste przy endometriozie. I okej, może tak być, że w ogóle na przykład możesz mieć mało żelaza, chociaż zachęcam Cię bardzo, jakbyś miała jeszcze tylko jeden filmik obejrzeć na tym kanale, żebyś obejrzała filmik o żelazie i o ferrytynie i o tym, jak ten temat jest źle zrozumiany i czego tak naprawdę potrzebujesz, żeby wesprzeć gospodarkę żelazową. Tutaj gdzieś Ci się może wyświetli. A wykazano, że w zmianach endometrialnych miejscowo żelazo jest skumulowane, że miejscowo to jest jeden z czynników, który zwiększa stany zapalne w danym miejscu, który zaognia całą sytuację. I właśnie wsparcie całego systemu recyklingu żelaza, wsparcie gospodarki tak naprawdę żelazowo-miedziowej może zrobić największą różnicę, być może dla Ciebie, właśnie w zmniejszaniu dolegliwości bólowych, bo to może być taki najsilniejszy czynnik prozapalny, z którego być może nawet nie zdajesz sobie teraz sprawy. Plus też właśnie żelazo w połączeniu z estrogenami to jest taka trochę bomba tykająca, ponieważ same estrogeny, często jest ich nadmiar w endometriozie, działają proliferacyjnie, żelazo utrudnia eliminację estrogenów, utrudnia ich metabolizm i ono zaognia sytuację, czyli sprawia, że jest więcej stanów zapalnych. Do tego estrogeny znowu dokładają swoją cegłę, znowu namnażają się komórki i żelazo zaognia tam sytuację, czyli działa prozapalnie. Takim czynnikiem czwartym, czwartą przyczyną endometriozy, a może bardziej czymś, co często obserwuję jako jedna z wielu przyczyn, bo raczej nie powiedziałabym, że to jest taka przyczyna źródłowa, źródłowa, bo zwykle to są te poprzednie rzeczy lub kolejne, o której Ci powiem, ale ważny aspekt odgrywa przede wszystkim tarczyca, zdrowie tarczycy. Jeśli mamy problemy z tarczycą, jeśli mamy niedoczynność, jeśli mamy niedobór jodu, a często rodzimy się już z niedoborem jodu, możesz sobie sprawdzić 9 na 10 kobiet według moich statystyk, które oglądają ten filmik, ma niedobór jodu, sprawdź sobie badanie jod z dobowej zbiórki moczu, to właśnie osłabiona praca tarczycy związana z niedoborem jodu, z niedoborem selenu, z niedoborem cynku, czy też z przewlekłym stresem, czy z niedożywieniem, niejedzeniem odpowiedniej ilości kalorii, niejedzeniem odpowiedniej ilości węglowodanów, niejedzeniem odpowiedniej ilości białka czy odpowiednich tłuszczy, czy też na przykład niejedzeniem witaminy A i jej źródeł, ale nie beta-karotenu, ale prawdziwej witaminy A, retinolu, może sprawiać, że Twoja tarczyca będzie osłabiona i to dołoży konkretną, konkretną cegłę do tworzenia się zmian endometrialnych. Osłabiona tarczyca to są i tak już problemy na poziomie komórkowym. To Hormony tarczycy są hormonami, które napędzają komórki do pracy i które sprawiają, że one w ogóle mogą działać. To jest taki motor napędowy komórek. I jeśli nie będzie ich odpowiednia ilość, albo po prostu one będą miały trudność z wejściem do komórki, na przykład przez nadmierną suplementację witaminy D, to też jest bardzo ciekawy wątek, który na pewno tu kiedyś poruszę. Może się zdarzyć, że po pierwsze pojawią się jeszcze silniejsze stany zapalne niż były, bo hormony tarczycy działają przeciwzapalnie mocno i antyproliferacyjnie, a po drugie te zmiany, które już są, mogą się jeszcze powiększać, więc zadbanie o tarczycę to jest taki bardzo, bardzo ważny aspekt ponad tymi wszystkimi innymi. I numer 5, czyli coś, o czym myślę, że bardzo mało kto mówi, bardzo mało się słyszy i albo słyszy się środowisko medyczne, przynajmniej ja tak obserwuję, albo tutaj 100% medyczne rzeczy, albo 100% somatyczne, psychosomatyczne rzeczy. I ja myślę, że obie te w ogóle i to, i to jest ważne, w związku z czym numerem 5 jest właśnie psychosomatyka, czyli Twoje przekonania, Twoja relacja z Twoją kobiecością, bo endometrioza jest to choroba bardzo kobieca. Dużo zaburzeń hormonalnych są chorobami bardzo typowo kobiecymi i zachęcam Ciebie też do poeksplorowania sobie tego, co Ty tak naprawdę myślisz o swojej kobiecości, co Ty myślisz o swoim cyklu miesiączkowym, co Ty myślisz o swojej owulacji, czy w ogóle o tym myślisz, co myślisz o swoim krwawieniu, co myślisz o sobie samej. I nie jest to żadne czary-mary, bo normą jest, związkiem przyczynowo-skutkowym jest to, że jeżeli Ty nie chcesz mieć miesiączki, jeśli Ty, ach, wolałabym sobie wyciąć macicę, bardzo często takie komentarze czytam, jak sobie wyciąć macicę, bo ja już mam dość tego wszystkiego, czy też ja to wolałabym w ogóle nie mieć okresu, czy kojarzenie kobiecości 100% z cierpieniem i też wgrywanie często takich przekonań już na poziomie dzieciństwa, na poziomie bycia nastolatką, że to jest coś, czego masz się wstydzić, coś, co masz ukrywać, może w efekcie blokować Cię przed ogarnięciem tego problemu, blokować Cię przed uregulowaniem, bo na przykład być może Ty nie wierzysz już w to, że jesteś w stanie czerpać radość z bycia kobietą, bo to kojarzy Ci się tak mocno z cierpieniem i to przekonanie u Ciebie jest tak silne. Także przyjrzyj się temu, być może jest to u Ciebie jeden z kilku czynników, być może jest to główny czynnik u Ciebie właśnie tych problemów. A jeśli chciałabyś uzyskać moje wsparcie i bardzo wielu innych kobiet, które są super babkami i z którymi uwielbiam przebywać, <laughs> to jesteśmy razem w przestrzeni Kobiecej Równowagi. Tam spotykamy się, pracujemy nad problemami hormonalnymi. Masz tam mnóstwo narzędzi, informacji praktycznych dotyczących różnych problemów hormonalnych, wyników badań, suplementacji, odżywiania itd., itd.
Link na zapis na listę zainteresowanych znajdziesz tu w opisie odcinka. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Daj znać w komentarzu, co myślisz. Jestem bardzo ciekawa. I dziękuję Ci bardzo, że jesteś. Jeśli uważasz, że ten filmik był przydatny, to też prześlij go kobiecie, która go potrzebuje. No i zostań tutaj z nami na dłużej, subskrybując ten kanał.